Micek dwadzieścia cztery H. Dzisiaj ze mną jest Wypymy Dawid X D.
Cześć.
Dzisiaj sobie pogram w Brawl Stars, zapraszajcie mnie do znajomych, tutaj macie nick, czy ym, I D. Ym, <clears throat> możemy pograć któregoś dnia. Dzisiaj filmik, jak widzicie, się spóźnił trochę. Ym, po prostu z przyczyn technicznych i po prostu, no, musiałem lekcję po prostu odrobić. No nie, bo te lekcje trzeba te odrabiać. <clears throat> Więc, no, musiałem lekcję odrobić. Więc, dobra. Ja pójdę tutaj na skrzynki, ty idź tam gdzieś indziej na skrzynki.
Na dole jest.
Okej. O, widzę. O, dobra, dobra, dobra. Oj, patrz, patrz, nie strzeli, nie strzeli. Co, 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 co? Patrz. Łuki, magmatoki. Żeby ten typ był gdzieś bliżej, to ja bym mógł go zdjąć od razu. O.
Jest na dole. O nie, o nie, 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 nie. Help, help.
Dobra, ja uciekam, powiem ci tyle. Oj, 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 ajajaj, Dawid, przepraszam. Przepraszam. Oczywiście Dawid to Kazik. E, w sumie nawet nie wiem, jak, jakie naprawdę masz na imię.
Trzy, co ty? O, już wielki. Co? Ha! Zabił. Na serię trzy strzały poszły i po nim. Dobra, ja rzucam działko.
Więc ludzie chcieli, e, żeby wiedzieć, jak ty naprawdę masz na imię.
Dobra, już. Nie.
Czy masz na imię Kazik, czy Dawid? Bo dużo osób się pyta.
Dawid.
No właśnie, czyli Dawid się nazywa, e, po prostu ma ksywę Kazik. E, może wam w którymś odcinku on opowie o tym. Oj, ale nie, na pewno nie w tym, bo przegrywam. Dobra, nawet nie miałem szans, więc no, tutaj tą rundę to jakby testowo robiliśmy. Dobra, mam skrzynkę. Nie no, nic nie dropnę, nic nie dropnę. O, mówiłem, że nic nie dropnę. <laughs>
Jezu, nie, weź.
E, dobra, wezmę nie przeszkadzać. <clears throat> Dobra. E, wezmę teraz na przykład takiego pana tego. Patrzcie, jakich on ma zadymiarzy. O, widzieliście. Dobra, mam pomysł. Jeden. Moglibyśmy wbić na dwudziestą pierwszą rangę. E, ją, ty masz pięćset dwadzieścia pięć, musisz na kimś mieć. E, to dawaj bula, będziesz bulem w krzakach, oczywiście.
Powiem ci tyle. Miejmy nadzieję, że dźwięk się nagrywa.
No.
Dobra, więc jeżeli to słyszycie, to po prostu mam farta. A jak nie, no to kurde, szkoda. Dobra. Jeżeli chcecie, zapraszajcie mnie właśnie do znajomych. Yy, I może pogramy jakąś rundkę w, nie wiem, w zadymę. Kilka rundek. Jeżeli chcecie wystąpić w odcinku, piszcie swoje I D yy, <clears throat> w komentarzu. Stawcie lajka, subskrypcję. No. Nic, tylko lajkować, powiem tyle. Lajkujcie, naprawdę. To was nic nie kosztuje, a ja chciałbym po prostu... Powiem wam tyle. Za, na siedem, jak będzie siedem lajków, następny odcinek.
Dawaj. Tu jest. Weź o tutaj.
O, siema dam!
Poczekaj, bo on ma ulta.
Kto? O, a, zużył ulta! Ha! O, skrzyna. Nie no, Dawid to...
Nie. Nie, weź, on, jak oni przyjdą, już idą.
Dobra.
Ja nie idę.
No, nie, nie idź. Dobra. Ojej, oj. Tam Bibi.
Myśl,
O, ale przynajmniej masz ulta. No.
ona chce, ej, ona chce na pewno, żebym poszedł gdzieś za nią i jej przyjaciel zabije.
Przyjaciel, friend. Nie, nie wiem w sumie. Hmm.
Dobra, ja się ukrywam.
Dobra. Będziesz szybki Marcin. W razie jakby ten.
Mów, mów jak ktoś idzie do ciebie.
Okej. O nie, o nie. On ma tego. Star Powera. Dużo osób ma teraz Star Powera, no nie? Pam, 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 pam. Ej, za, nie, zablokował mnie jaki... Ja nie mogę, ja zapomniałem. Ja nie wierzę. Dawid, uciekaj ultem. Właśnie o tym ci mówiłem! To też mnie zablokował.
Ja się przestraszyłem, że miałam laga.
Ja też.
Źle.
Ja nie wiedziałem, o co chodzi.
Jezu. Dobra. Ej, to ty idź tam, idź tam, bo jak wiesz.
Okej. No. Ja nie wiedziałem serio, o co chodzi.
No.
Normalnie się tak przestraszyłem.
Ja mam, ja mam mało H P, jelo. Tak, chciał soja? Nie, tylko nie, nie. Chodź tu. Idź.
Dziękuję. To było piękne. Jeżeli chcecie maraton, musicie zostawić dziesięć lajków i w następnym tygodniu, nie, do niedzieli będzie codziennie odcinek na dziesięć lajków, yy, czyli trzy dni. Napiszcie w komentarzu, yy, co mam, jakie gry mam nagrywać. No.
Dawaj sobie teraz zadymę. Zagramy. <clears throat> Tylko kogoś innego, no.
<clears throat> To jest czegoś.
E, ja wezmę...
Ja bym do niej miał gadżet, kurde.
Mm, jego dobra.
Ale nie, ja, ja chcę, ja chcę coś dropnął, co nie? I dopiero chcę sobie ulepszyć.
No, ja na przykład dzisiaj kupiłem sobie ulepszenie do e, tego.
Leona?
E, no, do Leona za sto pięćdziesiąt sześć. I trochę hajsu mi ten, i jeszcze ulepszenie do niego. Nie wiem, czy sto pięćdziesiąt sześć, coś takiego. Więc
Ja mam, ja mam do niego dobrze, bo on, ten gadżet dla mnie dobry jest.
sto dwanaście chyba. A to ten co... A, no, tak jak myślałem.
Tak.
No, fajne to jest. Możesz... Tu się wydaje, jakbyś cały czas, tak jak Max ma. Tak, tak samo, o.
No.
Albo y, ten. Yy, albo tak samo jak ma... Yy, jak on się nazywa? Kurde, zapomniałem.
No, podają. Dobra.
Yy, jak Broku.
Dobra. Ty Pol uważaj, ty Pol uważaj. Dobra, dobra. I
Ej, ja będę teraz y, obronę zniszczę. O, ma Star Powera.
dobra.
Ma Star Powera z tą witką.
Ja
No szkoda trochę, bo...
tak, on.
Podaj... Aj, kurde, myślałem, że z ulta nie wywalam. Nie. Dobra, czego jeszcze w tym typo nie wszedł? O! Pierwszy raz w bombę wszedł. Ale nie wybuchł. No i dobrze, że ma Star Powera. Tylko szkoda, chyba nie ma tego.
Tak, no zużyłem. Dobra, idę, idę, idę. O.
Ło, dobrze!
Co?
Ło, ale miałem laga! Jakiego miałem laga? Ludzie, jeżeli to widzieliście, nie wiem, czy to z nagraniem, czy z czym. Ojej, ojej, ojej.
O, prawie dwóch. Dobra. Daj, osłań.
Dobra, lecisz!
Tu, tu, tu. Wiedziałem. Oj, miałem ulta, dobra, dobra.
W razie co ja już podlecę z... A nie, trochę mi brakuje do ulta. Ej, ludzie, jeżeli widzieliście tego laga wtedy, to wow.
Oh, mam mało H P.
No nie!
Ja...
Nie gadaj, ja ulta zmarnowałem.
Fuck.
Dziękuję.
No, jaj, aj, aj.
Ice, ice, baby.
O, dzięki, podał mi. Jakby co?
Dobra.
No dalej, używaj ulta. Używaj, wiem, dobra. Fuck, zabiję. No. O, dobra.
Ajajajaj, było blisko. Oj, prawie z ulta!
To prawie strzelił. Ej, jeżeli y, ten gracz, nie wiem jak on się... O, cholipka. Jeżeli ten Barley to ogląda, to...
Ej, ja nie widziałem w ogóle tych piłek.
Ja też.
Ja, ja się skupiłem na Franku, bo on używał ulta. O nie.
No, najgorzej teraz już dwie sekundy, będę miał sekundę na tego.
Wiesz, ja się tymi, ja się zajmę tymi.
Na obronę.
Tak, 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 tak. Tu, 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 tu. Tak, dobra, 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 dobra.
Dawaj, bierz tą piłkę i z ulta strzelaj. Idziesz na prawo, a tak naprawdę strzelasz na lewo. Czy jaki tam... Dobrze. Dobrze, powiem. Ludzie, jeżeli widzieliście znowu tego laga, napiszcie w komentarzu hashtag lag.
Ej, bo ja jeszcze sto pucharków i mam mega box.